Witam Was wszystkich. Lecimy dalej z nagraniami. Znowu wylądowałem u Kruka. Tutaj macie kontakt telefoniczny. Jesteśmy w Norymberdze. Dzięki za pozdrowionka, dzięki za komentarze, dzięki za łapeczki, dzięki, jeśli puścisz reklamę Nygusowi, parę groszy wpadnie do kieszonki. Lecimy z tymi sprzętami. Sprinter, jak widać, mocno pobijany. Samochód bez opisu, być może na stronie sprzedawcy coś więcej znajdziecie. Ma tutaj Opelka, cena wywoławcza 5000 euro, ale kartkę tak włożył do góry, że nie jestem w stanie reszty zobaczyć. Widzę tylko cenę, ale auto, widzę, jest zarejestrowane, czyli być może jest to samochód właściciela. Jest tutaj na tablicach. Mamy Leonka, Leonek 1.4, 3600, rocznik 9, 160 przejechane, 86 koni, pierwsza ręka. Zauważyłem tutaj odprysk na przedniej szybie. Nie za specjalny jest ten Leonek, ma tutaj alusy, 1.4 silniczek słabeusz, ale 86 koni. Pancerna jednostka, stara jednostka, pamięta jeszcze polówki, pamięta jeszcze Ibizę. Tutaj mamy Audi w S-Line, cena 9000, rok 13, diesel 2 litry, 198 przejechane, 136 koni. TDI, Attraction, S-Line, Alu, LED, do tego Xenon, czyli będzie zazdrościł Ci sąsiad, jeśli ma na imię Zenon. Jak jest w Audi Xenon, lecimy, Nygus, nie wygłupiaj się, sytuacja jest poważna. Tak, wiem, że jest poważna, ale co pozostało? Trzeba troszeczkę sobie pożartować. Nie ma co popadać w depresję, w paranoję. Lecimy dalej. Co tutaj ma za busa? Strasznie jakiś taki obskurny skubaniec. Lampy do polerki 4000, rok 2006, diesel 2.3, 200 przejechane, 120 koni, Ducato, szyba popękana, jak widać, bryczka mocno jest taka zaniedbana, opony jako tako, wszędzie łuszczy się lakier, środek przybrudzony. Lecimy dalej. Te sprzęty już były kiedyś na nagraniu, więc je pomijam. Audiczka prezentuje się całkiem, całkiem. Jakieś oponki ma z tyłu. Stan nie jest najlepszy tych opon. Na samochodzie są opony ładne. Jak widać, są tutaj parktroniki. Co tutaj jeszcze ciekawego? Tego Volkswagena kiedyś mieliście na nagraniach. Tutaj jest po taksówce.
Automat, skóra w środku. Cena wywoławcza 6000, rok 14, diesel, automat, 225 przejechane, 2 litry, 140 koni. Comfort Line, DSG, parktroniki, nawigacja, skóra siedmioosobowy. Zobaczcie, kałuże wyschły. Ostatnio jak tutaj byłem, musiałem się taplać w wodzie. Tutaj zawsze woda u niego stoi. Od kilku dni nie było deszczu, więc troszkę podeschło. Mamy tutaj A8. Zobaczmy sobie, w jakim jest stanie ta bryczka. Co tutaj można się dopatrzeć. Generalnie wygląda całkiem, całkiem. Środek na skórach, skrzynia automatyczna. Cena wywoławcza 16 tysięcy, rok 11, diesel, automat 4.2, 350 koni, 299 przejechane, Quattro, pełna wersja 299. Nie mógł wpisać 300, zawsze lepiej to wygląda. Słuchajcie, jak jest niecałe 300 tysięcy. Jak widać, spryskiwacze tutaj mają troszeczkę inny kolor. Co tutaj jeszcze znajdziemy? Lecimy dalej. Już mi znowu bateria w kamerce zaczyna mrygać. Coś mam problem ostatnio z tą kamerką. 9000, rok 13, diesel, manual, 2 litry, 202 przejechane, 143 konie. Avant Attraction, pierwsza ręka, parktroniki alu. Audiczka też zadbana. Dwulitróweczka, czyli mieścicie się jeszcze w mniejszej akcyzie. Aha, tutaj jest, jak widać, potłuczona tylna szyba. Mamy kolejną Audi, troszeczkę starszą. Błotnik tutaj jest przygięty, pokorodowany. 4000, 2006 w benzynie, 2 litry, 130 koni, 140 przejechane. Alu pierwsza ręka. Środek czysty i zadbany. Lecimy dalej. BMeczka X trójeczka z tego co widzę. Oponki jeszcze ładny bieżnik. 7000, rok 8, diesel, manual, 177 koni, 2 litry, 220 przejechane, M pakiet, skóra, ksenon alu. Nic tutaj nie napisał o X-Drive'ie. Auto w środku dosyć mocno przybrudzone. Tutaj jak widać niewielka obciereczka. Lecimy dalej. Citroen C4 Picasso. Środek czysty i zadbany. Chyba w automacie jest ta bryczka, z tego co widzę. Cena 2900, rok 9, diesel, automat, 270 przejechane, 2 litry, 136 koni. Ekskluzyw, automat, ksenon, parktroniki, nawigacja i do tego alusy. Muszę tutaj uważać pod nogi, ponieważ jeszcze błoto zostało.
2600. Tutaj mamy Skodę Oktawkę 3800, rok 9 w benzynie 1.8, 160 przejechane, 160 koni. Team Edition Alu Parktroniki 1.8, kiepska jednostka, lubi się wysypać. Zobaczmy sobie jeszcze te trzy Audi i stąd spadam. Zajrzyjmy do środka. Skrzynia automatyczna, a tutaj mamy skrzynię manualną. Światło świeci, odbija się od szyb słoneczko, ale fajna pogoda, pomyślałem, wyskoczę. Jeżeli nagle urwie się nagranie, znaczy, że bateria się poddała. Audiczka przykurzona, 7000, rok 9, diesel, automat 3 litry, 240 koni, 190 przejechane, Quattro Xenon Attraction, czyli wchodzi Wam większa akcyza na tą Audi. Zobaczmy sobie tutaj kolejną 7000 1.8 TFSI S-Line, rok 10, manual, 120 koni, 187 przejechane, Alu Hack, czyli znowu kiepska jednostka 1.8, można ją zaczipować, troszeczkę moc tutaj podnieść, a tutaj jest Audi w kabriolecie, mocno lampy wyblaknięte, ale jak widzicie, samochód jest bez opisu, czyli Nygus, znowu się zagalopowałeś. Skrzynia manualna, środek na skórach. Dobra, taki szybki nalot na autohandel, bateria wytrzymała. Pozdrawiam wszystkich, zdrówka, widzimy się w kolejnych nagraniach. Cześć!